Nawet sto tysięcy złotych. A czy wy macie pomysł, jak wydać takie pieniądze?
Na przykład na samochód, łódź, skuter?
Działkę, grilla, o i meble ogrodowe.
Albo biżuterię, perfumy, albo wielką sztabkę złota?
Albo po prostu czereśnie.
Błażej, bez przesady, na czereśnie może nie wystarczyć. Widziałeś, ile kosztują?
Przepraszam, ja wiem, że może nie wyglądam, ale wychowywałem się w czasach, kiedy czereśnie były tak tanie, że pestki się wypluwało.
A czy wy macie już jakieś pomysły na...
Powitajmy nauczycielników, witamy wspaniały Airband i zapraszamy do gry. A zaczniemy od rundy startowej. Pięknie, Teresko. Dobry początek. Proszę.
Kręcimy dalej, tak?
Z jak Zbigniew jest Z razy dwa, sześćset złotych zarobiłeś. No i świetnie, nowa pralka u Michała, zabierasz nagrodę z koła. Brawo, mamy osiemset złotych na koncie Sylwii.
Kręcę.
Kręcisz. No i dwieście pięćdziesiąt, tysiąc pięćdziesiąt zarobiłaś.
Kręcę.
Kręcisz dalej. No i pięknie, sto pięćdziesiąt złotych. Tereska kręci. dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Kręcisz. Kategoria hasła to kultura. No i to była bardzo dobra decyzja. tysiąc dwieście złotych.
Jeszcze pokręcę.
tysiąc sto złotych zarobiłeś.
Chciałbym kupić.
E. dziewięćset złotych zostało. Mamy jeszcze spółgłoski I dobrze, bo Michał zakręcił. Zarobi J. Dało ci tysiąc trzysta złotych na koncie. Jeszcze zakręcisz, jeszcze pozarabiasz. Mhm. No to co? Ryzyko? Pięknie, czterysta złotych zarabiasz i kręcisz dalej. siedemset pięćdziesiąt zarobiłaś, Sylwia, i kręci.
Kręcę.
O, znajduje się Z. siedemset złotych na koncie Michała. Kręcisz. tysiąc dwieście złotych, bardzo dobrze. I kręci.
Kręcimy dalej.
No i pięknie, zegarek na pewno dobrze będzie wyglądał na twoim nad... tysiąc pięćdziesiąt złotych. Kategoria to zdrowie.
tysiąc pięćset pięćdziesiąt. Zabierasz garnki z koła. trzysta złotych zarobiłaś, Sylwia, i kręcisz. siedemset złotych u Sylwii. Sylwia. No i wspaniale, jest D. Proszę, zabierz nagrodę, zabierz toster. Do... I czterysta złotych zarobiłeś. Michał, co zrobisz?
Poproszę samogłoskę A.
Czyli zakupy. J jak jeden. No i jedno J jest, a jest również tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych na twoim koncie. Kręcisz.
Na.
No i słuchaj, to były bardzo dobre zakupy. tysiąc pięćdziesiąt złotych zostało na twoim koncie, kręcisz. tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych, bardzo ładnie.
E, Kupuję O jak Olga.
Kupujesz o, czy już tam gdzieś świeci w głowie? Motoryzacja. tysiąc osiemset złotych można jeszcze zarobić, przypominam. Fajne kwoty na kole.
E.
Kupujesz E, jak Ela. tysiąc sześćset złotych.
Kręcę.
Kręć. Wskoczyło na konto Sylwii dwa tysiące sto pięćdziesiąt. Mhm, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Do tej pory Sylwia kręcisz, dobrze. No i super wskoczyło to W. Na początek to jest bardzo dobry znak.
Sylwia Złotych.
Ależ otwiera, zwłaszcza jak nasi uczestnicy wygrywają fajną kasę.
I nie mamy nietęgich min.
O nie, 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 nigdy.
Do zobaczenia jutro.
Bajo!